Ja cię słyszę, ty mnie słyszysz?
Bardzo dobrze cię słyszę.
Dobra, to super.
O, o, fajny, czuję, że mamy podmuszek. Fajne, od śmigła. Dobrze, dobrze jest. Gotowa?
Tak.
Jak tak, lecę w twarz mi wieje wiatr, jak ptak. Lecę siną dal, jak ptak. Inny pogląd mam na świat, jak ptak. Jak ptak. Lecę prosto w twoją stronę, ślepy jak ćma. Kręcę głową w każdą stronę, szukam cię w mych snach, snach. Czasem sobie wyobrażam, że latam tak jak ptak. Złocisty piasek, plaża, tylko ty i ja. Czasem sobie wyobrażam, że latam tak jak ptak. Złocisty piasek, plaża, tylko ty i ja. Jak ptak, jak ptak, jak ptak, jak ptak, jak ptak. Skrzydła rozwiń, brat, jak ptak. Siostro wolna bądź jak ptak. Lecę prosto w twoją stronę, ślepy jak ćma. Kręcę głową w każdą stronę, szukam cię w mych snach, snach. Czasem sobie wyobrażam, że latam.
Nie będę cię za bardzo męczył.
Oj, dobra, nie, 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 to mi się już nie podoba.
Biegniemy, biegniemy.
Oj, czekaj, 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 czekaj. Dobra, mamy.
No, a czemu nie biegłaś? Czemu nie?
Biegłam! Biegłam, tylko to na mnie zaczęło lecieć do dołu.
No, bo, no, bo, bo nogi, bo nóg nie miałeś na górze.
Czekaj, dobra.
Spokojnie, siedź tak jak siedzisz.
Dobra, ja jestem spokojna, nic się nie wydarzyło.
Nie, nic, nic.
I jak się latało?
No rewelacja.
<laughs> Tak myślałem.
Nawet się nie spodziewałam. Ja się boję takich rzeczy ogólnie.
Tak? Ale już teraz nie.
Tak, tak. Nie.
Już teraz nie.
Nie, właśnie bardzo mi się podobało, jestem w szoku.
A to i bardzo dobrze tak miało być właśnie. A mówiłem? A nie mówiłem?
Tak.
<laughs>
<laughs>